Witam wszystkich w kolejnym odcinku z Hondą Transalp. E, silnik sobie czeka na, na graty, więc postanowiłem zająć się gaźnikami. Jak widać, są trochę zarośnięte brudem, więc czas je umyć po to, żeby potem już tylko po prostu je zalać paliwskiem i, i zamontować silnik. Już widzę jeden problem, yy, które, który ma te, mają te gaźniki. To jest to. Tutaj chodzi. O, obydwie chodzą. Yy, bo jedna z tych przepustnic niestety się dość mocno wieszała, ale widzę, popuściło trochę. Ogólnie gaźniki są dość mocno ubrudzone. Zresztą widać to tutaj po wlotach do gardzieli, że brud jest dosłownie wszędzie. Jeżeli chodzi o same przepustnice podciśnieniowe, są one tutaj dość mocno już wypiaskowane i dość mocno zajechane po prostu już. Więc będzie trzeba się nimi trochę zaopiekować. Tutaj przepustnice wyglądają w miarę rzeźko. Widać, że to dawno nie było czyszczone, dawno nie było zaglądane, więc czas się przyjrzeć. Zobaczymy, jak gaźniki w środku wyglądają. Eee, czy są na przykład sitka. Są to gaźniki Keihin. Eee, jeżeli chodzi o G S X R, tam są Mikuni. Eee, ogólnie, jeżeli chodzi o gaźniki, no mam mniejsze doświadczenie z gaźnikami Keihin. Zwłaszcza tego typu gaźniki będę rozbierał pierwszy raz, więc także to będzie jakaś tam nauka dla mnie. Dobra, nie przynudzam. Wrzucam kamerkę na, na statyw i niech się nagrywa. Mam nadzieję, że uda się to tak nagrać, żeby coś było widać. Lecę. Dobra, nagrywam z trochę innej perspektywy niż zazwyczaj. Mam nadzieję, że będzie lepiej widoczne, co robię. Więc od czego zacznę? Przede wszystkim zacznę od e, umycia gaźników z brudu, który jest tutaj dość mocno e, przypieczony już. Więc biorę gaźniki, e, benzynę ekstrakcyjną, pędzelek i domywam tyle, ile się da. E, potem wrócę na stół już z gaźnikami doczyszczonymi, e, domytymi z zewnątrz. Porozkręcamy, wrzucę na wanienkę ultradźwiękową to, co mogę wrzucić. Szczerze mówiąc, powinny wejść całe, więc pewnie polecam całe. Dobra, biorę się za takie wstępne mycie i wracam już, jak będą pomyte.
Wstępnie coś tam podomywałem. Niestety nie dojdę tutaj wewnątrz, choćbym chciał. A to wszystko jest naprawdę dość mocno zajechane. Więc już teraz rozpoławiam brudne gaźniki. Z tego co widzę, tu mamy jedną śrubę i tu mamy drugą śrubę. Gaźniki powinny się rozjechać. Ok, to odkręcam tutaj pierwszą śrubę. Jedną i z drugiej strony mamy op, drugą. Odepnę też wężyki od razu paliwowe. Dobra, bo to musimy się rozjechać. Czyli tak, na początek popuszczę przepustnice obrotowe. Czyli ładnie mówiąc, rozsynchronizuję je. Okay. Tutaj uwaga na sprężynkę. A to zaraz pokażę, o co chodzi. Teraz zaraz o. Czyli żeby rozpołowić, dać, tutaj mamy mechanizm z dźwigienkami, no i słabo widać, które sterują nam przepustnicami obrotowymi. Żeby to teraz gaźniki się rozjechały, niestety ten mechanizm też musi się rozjechać. Inaczej, inaczej to po prostu nie będzie działać. Widać, gaźniki rozjechały się. Zaraz ściągnę kamerkę ze statywu, pokażę dokładnie co i jak. Wypinam wężyki przelewowe, bo nie są mi one potrzebne. No. Ok. Jedna. I wężyki paliwowe. Domywam te gaźniki. Tutaj te e, części korpusów, które są od wewnątrz. I zaczynam rozbierać. Jeden gaźnik będę po prostu rozbierał, więc będzie widać, o co kaman.
Gaziory już trochę z zewnątrz domyte. Nie chcę wprowadzać po prostu do myjki brudu, bo potem to się po prostu będzie mściło podczas czyszczenia, więc ile mogę, tyle doczyszczam na zewnątrz. Teraz tak, jeżeli ktoś nie ma myjki ultradźwiękowej, u mnie już się temperatura grzeje. E, można to załatwić chociażby benzyną ekstrakcyjną, pędzelkiem. Naprawdę można zrobić robotę, kosztuje to trochę więcej wysiłku. E, jeżeli ktoś chce się jeszcze pobawić, są spraye. To jest do czyszczenia zaworów E G R oraz do czyszczenia gaźników. E, bardzo fajny preparat, bardzo fajnie się sprawdza, ja go akurat używam po wanience. Czyli najpierw tam molestuję gaźniki wanienką, potem sobie przedmuchuję i potem, żeby wypłukać jakieś tam brudy, które mogą pójść z wanienki, stosuję właśnie ten cały spray. Eee, warto. Także jeżeli nie macie wanienki, nic straconego, wystarczy jakaś tam kuwetka. Eee, kuwetka i, i wszystko. Pędzelek, benzyna ekstrakcyjna, taki spray jechane. I oczywiście jakieś sprężone powietrze. Jeżeli ktoś nie ma kompresora, polecam takie. Ja akurat takiego używam na, na strzelnicy, żeby sobie przedmuchiwać e, bębenek po strzałach, ale ta także do jakiegoś tam przedmuchiwania gaźnika także da radę. Dobra, rozbieram jeden z gaźników, e, pokażę co i jak mniej więcej. Mówię, robię to pierwszy raz, więc niektóre rzeczy mogą też być jakąś nowością tam dla mnie. E, jeżeli chodzi o te gaźniki. Wrzucę wszystko do wanienki, potem będę z... No dobra, kamery na głowie nie mam, ale mam nadzieję, że będzie widać co i jak. Ręce, pęce, ten gaźnik w ręce. Czyli zasuwamy. Na początek przepustnice podciśnieniowe. Środek jak widać w miarę czysty. Niestety śmierdzi niesamowicie. Mamy sprężynkę. To ma środek. Zrobimy sobie sekcję. Tak, jeżeli chodzi o przepustnicę, to jest to, o czym mówiłem. Czyli jak widać tutaj są dość mocne rysy. No to już w ogóle jest wytarta. Będzie trzeba tym się zająć. Nie wiem, czy widzicie ten syf w gaźniku w środku. Wszystko to jest jakiś, jak widać, to widać osad. No co, no brudno jest. Dobra, lecimy teraz tu. Zajrzymy do komory pływakowej.
Jeżeli chodzi o gaźnik, no coś tam niby pływa. Uszczelka płaszciutka, więc będę musiał już zamówić nowe, gaź-, nowe uszczelki do gaźnika. Na razie poskładam go na starych, no ale będę musiał w sumie je po prostu wymienić. Bo uszczelka, nie zdziwiłbym się, jakby była oryginalna. Ktoś tutaj ją wklejał już na jakiegoś maziaja. E, widzę, była uszczelniane domowymi sposobami. Dobra. I mamy środek. Środek wygląda tak. Czyli mamy pływak, główną dyszę, dyszę wolnych obrotów, zaworek iglicowy. To będzie chyba od sania. Dobra. Wypinamy ciach. Wypinamy ciach. Teraz tak, jeżeli chodzi o zaworek, warto zobaczyć, czy nie jest nigdzie przetarty z boku, przetarty. Oraz czy nie ma odgniecionej tutaj takiej obrączki. Mój w sumie ma. Ma ślad po, po gnieździe. No, zobaczymy jeszcze. Dobra, czas odkręcać dyszę. Ok. Rurkę emulsyjną mamy, dysza odkręcona. Lecimy teraz z kolejną. Szczerze mówiąc, dysza wolnych, a nie jest droższa. Coś tam świeci. Teraz fajnie to jest za-, zrobione gniazdo zaworka iglicowego, bo w gaźnikach Mikuni gniazdo jest trzymane przez, przez, przez e, śrubkę tutaj, a tu za to mamy gniazdo wkręcane. Mamy klucz dziesiątkę. Stawiam, że raczej jest gwint normalny. Mhm.
O, jest siteczko. Czyli tutaj mamy gniazdo zaworka oraz podkładka. O. Penseta, penseta. Oraz to, co mi się bardzo podoba, to sitko. No okej. Tu mamy wybebeszone. Teraz trzeba wybebeszyć sanie. Sanie znajduje się tutaj z boku. Jest ono dość specyficznie linka wypinana. Czyli najpierw trzeba odkręcić to, wyciągnąć sanie i potem będziemy mogli wypiąć linkę, tak żeby ktoś się nie męczył. Tu mamy sprężynkę. Tu mamy taki zaworek sania. On tutaj ma swoją krawędź. Powinien domykać, no jest to wszystko brudne. W jednym gaźniku wiem, że ssanie mi nie chodziło. Teraz nie pamiętam w sumie w którym, ale... O kurde. Jaki syf. No, masakra. Ciekawe, czy membrana jest cała, raczej cała. Ale oś jest brudna i to strasznie. Dobra. Będzie co myć. No, widzę, że to nie było nigdy ruszone, nie rozkręcane. Dobra. Przeczyścimy to tak. Eee, przepustnicy obrotowej osi nie będę demontował. Jeszcze śruba składu mieszanki. To jest zajechana. W sumie nie widzę o-ringu, chyba będę musiał sobie wziąć rozpiskę tego gaźnika. Tak, dla mnie to powinien być tu o-ring, a nie widzę go. Chyba że coś w środku jeszcze mi zostało. Zaraz pogmeramy. Zobaczymy.
Nie, mamy. Mamy podkładeczkę i o-ring jest tam w środku. O, siedzi. Ok, wyszedł. Dobra, drugi gaźnik też mam rozebrany. Tutaj chciałem wam tylko pokazać coś. Będzie widać. Widać, czyli brud, który jest. Widać, widać. No, niestety nie jest tak czysto jak w tym pierwszym gaźniku. E, tak jak mówię, ktoś to już był z jakimś tam lepikiem, sobie nie wymienił uszczelki, tylko ją, tylko ją po prostu za, zamaział czymś. E, wrzucam teraz wszystko po kolei do myjki. Przy czym ja zaczynam, póki mam świeżutką chemię, czyściutką, zaczynam od dysz, iglic, takich rzeczy. E, na samym końcu pójdzie korpus, bo on nam zabrudzi mieszaninę już bardzo mocno. Mieszaninę, no płyn po prostu. Ufajdoli nam bardzo mocno, więc to idzie na sam koniec. Tak jak mówię, na początek dysza, iglice, wszystko co jest drobne i wymaga e, mega czystości. Wezmę sobie, ogólnie ja to wrzucam w taką nakrętkę od spraya, zalewam płynem, wrzucam do wanienki, niech się gotuje. Z jakimiś tam pierdołami dodatkowymi. Pływaków nie wrzucam, bo to jest bez sensu, one i tak wypłyną i tak, więc po co jest je w ogóle myć. Eee, wszystko, dobra, wrzucam do myjki i niech się kąpie. Widzimy się już po tym, jak wszystko będzie wykąpane i będziemy składać. A, jeszcze jedna sprawa, bo bym zapomniał. Eee, często w silnikach V dwa eee, tylny cylinder ma ciutkę większą dyszę do tylniego. A, czyli tylny cylinder ma ciutkę większą dyszę. I tak jak u mnie tylny, tylny cylinder ma sto trzydzieści, tak przedni cylinder ma sto dwadzieścia osiem dyszę. Ważne, żeby po prostu nie pogmatwać tego. Eee, dzieje się tak ze względu na, na temperaturę tylniego cylindra, więc on te główne dysze będzie, będzie miał ciutkę większe. Jeżeli chodzi o dysze wolnych obrotów, obydwie to są trzydziestki ósemki, oryginały, na drugim z grawerem Keihin. Ja wszystko sobie wrzucam tutaj, całą drobnicę.
Eee, no i co? No i kąpiemy. Cała reszta, typu jakieś takie dekielki już będę wrzucał, ale już tutaj idą rzeczy ważne. Ok, kąpię.